Witajcie kochani. Dzisiaj zrobimy medytację, która będzie balansowała nasze centra księżycowe. Jest to medytacja dedykowana dla kobiet. W kundalini jodze mówimy o jedenastu centrach księżycowych u kobiet i energia przechodzi od centrum do centrum co dwa i pół dnia. Dlatego też zmieniają się nasze nastroje, zmienia się nasza energia. I taki okres dwudziestu siedmiu i pół dnia to jest ym, cały czas zmiana cyklu i ta zmienność kobieca i zmiana kobiecej energii. Natomiast mężczyźni mają dwa centra księżycowe. Tu jest sprawa prostsza. <laughs> Ta medytacja pracuje z mantrą Satanama. Sa oznacza nieskończoność, Ta narodziny, na śmierć, a ma odrodzenie. Ta mantra jest używana w różnych medytacjach jogi kundalini. Pracuje ona nad równoważeniem półkul mózgowych, ale też nad zmianą, na, nad zmianą nawyków, przyzwyczajeń, pomaga wychodzić z nałogów. Jest to właśnie znowu mowa o tym cyklu Satanama, ten cykl nieskończoności, gdzie rodzimy się, umieramy i ponownie się odradzamy. Dlatego serdecznie polecam Wam tą medytację nie tylko w celu balansowania naszych centrów księżycowych, ale także jeżeli chcemy pracować nad zmianą nawyków, to będzie bardzo dobra medytacja do tego celu. Zaczniemy od zestrojenia się mantrą. Dłonie w mantrze modlitewnej, na wysokości klatki piersiowej, zamknij oczy, weź wdech i wydech. I wdech do mantry. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. I weź głęboki wdech, wstrzymaj powietrze, zaciśnij mięśnie na miednicy, pępek przyciągnij do kręgosłupa, unoś energię do góry, wytrzymaj tak chwilkę.
I rozluźnij z wydechem. Pozycja w tej medytacji to kładziemy się na brzuchu, broda spoczywa oparta o matę, ręce wyciągnięte wzdłuż ciała, spody dłoni do nieba, oczy będą zamknięte, skierowane na punkt między brwiami. I teraz mentalnie będziesz powtarzać satanama. Na sa łączymy kciuk i palec wskazujący, ta palec środkowy, na serdeczny, ma mały palec i kontynuujemy od początku. Sa, ta, na, ma. Będziesz tak leżeć z zamkniętymi oczami i mentalnie powtarzać sylaby mantry. I wyobrażaj sobie przy tym, jak energia wchodzi przez czubek głowy, przez naszą siódmą czakrę, czakrę korony i wychodzi w punkcie między brwiami, naszej szóstej czakrze, naszej czakrze intuicji, bo ta mantra wspiera też naszą intuicję. Także przygotuj się i rozpoczniemy. Sa, ta, na, ma. Sa, ta, na, ma. Sa, ta, na, ma. I kontynuuj w tym rytmie, powtarzaj mentalnie, nie na głos. Sa, ta, na, ma.
I weź wdech, zaciśnij mięśnie dna miednicy, przyciągnij pępek do kręgosłupa, wstrzymaj na chwilę powietrze. I wydech, rozluźnij. Sprawdź, jak się czujesz. I delikatnie podnieś się do siedzenia. I zakończymy mantrą Sat Nam. Długie sat, krótkie nam. Pozostań z zamkniętymi oczami, weź wdech do mantry. Sat Nam. Dziękuję Ci za wspólną praktykę. Podziel się ze mną w komentarzu, jak się czujesz, a może zdecydujesz się na zrobienie przez czterdzieści dni tej praktyki. Podziel się wtedy ze mną efektami. Jestem bardzo ciekawa. Do zobaczenia.